Dzień dobry baranki, Wróżka Sikora. Zapraszam Was na czytanie marcowe, marzec 2022. Sprawdzimy sobie, jaka energetyka dla baranków może się realizować w marcu. Oczywiście zaznaczam, że jest to czytanie ogólne. Są to pewne ogólne potencjały, które mogą dla osób spod znaku barana się realizować, dla baranów słonecznych, księżycowych, baranów ascendentalnych, ktokolwiek mnie ogląda spod znaku barana lub z baranem aspektowanym w jakimkolwiek miejscu w kosmogramie. Jeżeli nie wiecie, gdzie macie barana, czy w ogóle go macie, to zapraszam do mnie prywatnie, możemy spojrzeć. Natomiast czytanie ogólne Baran 2022, marzec. Zobaczymy, co tam słychać u Was, moi drodzy barankowie. Baran, marzec 2022. Bardzo proszę o przekaz, jaka energetyka dla barana na miesiąc marzec. Marzec 2022. Baran. Ogólne energie dla baranków i baranic w marcu. Moi drodzy, energia, z jaką baran wchodzi w marzec. Siódemka denarów w odwrocie. Mam wrażenie, że baran ma już dosyć czekania. Baran ma dosyć czekania, nie wiadomo na co tak naprawdę. Co odchodzi do przeszłości. Koło fortuny, no dokładnie, nie wiadomo na co. Nie wiadomo na co czekacie i już trochę macie, mam wrażenie, dosyć. Kierunek, w jaki baran się przemieszcza. Rycerz mieczy. Rycerz mieczy w odwrocie także. Baran tutaj powiedziałabym, że jest zmęczony czekaniem. I też zmęczony swego rodzaju biernością. Bo to, co odchodzi do przyszłości, to jest koło fortuny, czyli pewne wydarzenia losowe, pewne wydarzenia, na które nie do końca mamy wpływ. Pewne też rzeczy, które na które tak naprawdę trzeba poczekać, które nie zależą od nas, bo siódemka denarów może też pokazywać taką energię, że my zrobiliśmy, co mogliśmy, tak naprawdę, i pewne procesy trwają jakiś czas i muszą się zadziać, muszą wziąć swój czas po prostu. Tak jak, nie wiem, sadzimy drzewo, więc wkładamy to ziarenko do ziemi, no i musimy poczekać, aż to drzewo wyrośnie. Możemy je podlewać, możemy pielęgnować, możemy spulchniać ziemię, robić coś tam, co jest potrzebne z tym drzewem. Natomiast pewnych procesów nie można przyspieszyć. Pewnych procesów nie da się przyspieszyć. Mam wrażenie, że baran chciałby przyspieszyć.
Chciałby przyspieszyć. Wy jesteście zniecierpliwieni. Rycerz mieczy jest energią bardzo szybką. To jest energia bardzo taka porywcza, szybka, dynamiczna, która jakby odfruwa. Mało jest w tym uziemienia, mało jest w tym cierpliwości, mało jest w tym też takiego pogodzenia się z pewnymi procesami, które po prostu są jakby ponad nami. Nie mamy na to wpływu. Mam wrażenie, że baran bardzo chce tutaj przyspieszyć coś. Baran ma dużą potrzebę, żeby wziąć w swoje ręce sprawy, które tak naprawdę nie zależą od Was. Nie zależą od Was. Tutaj są pewne procesy, które wymagają cierpliwości, które wymagają tego, żeby po prostu poczekać, pozwolić rzeczom się zadziać. To nie jest bierność, bo bierność byłaby jakbyście nie zrobili nic w związku z tą sytuacją. A ja mam wrażenie, że baran tutaj zrobił tyle, ile mógł, ale Wam się wydaje na poziomie intelektualnym, na poziomie rozumowym, że może moglibyście jeszcze coś więcej zrobić. I to powoduje, że wpadacie w takie zniecierpliwienie i w taką energię, to ja wymyślę, jak to zrobić, żeby to przyspieszyć, to jeszcze można to i to i tamto. I to jest takie rozbiegane, rozhulane, po prostu chaotyczne też, może być chaotyczne. Odwrócony rycerz mieczy jest chaotyczną energią. On, wiecie, nie działa z celem, z jakby sfokusowany na cel, tylko w chaotyczny sposób. Mam wrażenie, że baran powinien uważać w marcu na to, żeby nie stracić z oczu celu, swojego celu większego, tego celu, po co to wszystko tak właściwie robiliście. Bo ja mam wrażenie, że baran miał jakiś cel, zainwestował w ten cel i teraz jest taki moment, w którym po prostu trzeba poczekać cierpliwie, wykonując kolejne rzeczy, wykonując kolejne czynności, może wokół tego celu, może na trochę innym obszarze życia, odpuścić trochę, jakby nie forsować tego, wiecie, bo jeżeli na przykładzie tego drzewa posadzimy to drzewo i zaczniemy je po prostu podlewać i doglądać codziennie i jakby przesadzać z tym takim ponaglaniem, to pogorszymy sprawę. I ja mam wrażenie, że baran tak naprawdę katuje sam siebie tutaj tym, że jest jeszcze coś więcej, co moglibyście zrobić. I wymagana jest tak naprawdę cierpliwość. To jest jedyne, co mogę Wam tutaj powiedzieć. No jakby baran sam w sobie archetypicznie jest raczej mało cierpliwy. Wy jesteście jakby all about action i wy chcecie działać, robić tutaj. Już wszystko ma być po prostu po mojemu i wszystko ma już się dziać. Uważajcie, żeby nie wpaść trochę w taką energię, że przyspieszaniem popsujecie sobie tak naprawdę efekt, który mógłby być satysfakcjonujący i zadowalający. Ja mam wrażenie, że baran chce przyspieszać. Cokolwiek to jest, to jest czytanie ogólne. W marcu jakiś obszar waszego życia, który nie zależy w 100% od was. Tu są jakieś losowe wydarzenia, które się wydarzyły, które się zadziały, które były poza waszą, że tak powiem, sprawczością i możliwością. I baran potrzebuje przyspieszać, baran potrzebuje wykombinować, jak to zrobić, jak to ugryźć z innej strony. Z tej, wiecie, to jest trochę taka energia, jakbyście cały czas pytali kierowcy, kiedy dojedziemy, kiedy dojedziemy, kiedy dojedziemy. I to może skutkować tym, że kierowca na przykład wkurwi się i zatrzyma się i powie, dobra, to wysiadaj. Tak jakby to już mam cię dosyć. Wiecie, to nie przyspieszy, to jest jak naciskanie guzika w windzie 50 razy, zanim ona przyjedzie. Ona nie przyjedzie szybciej. Wiecie, o co chodzi? I frustracja, która się bierze z tego, mam wrażenie, że baran może być bardzo sfrustrowany w marcu. Ale jesteście sfrustrowani w marcu tak naprawdę tylko dlatego, że sami sobie to nakładacie w głowie, że coś można przyspieszyć, czego nie można przyspieszyć. I stąd się bierze frustracja, której można byłoby uniknąć po prostu. Cierpliwością. Ja wiem, że mówienie do barana cierpliwości to jest płachta na byka, czy też na barana, <laughs> ale jakby wiecie, o co chodzi. Wyzwanie marca. Królowa Mieczy. Myślę, że ta rzecz, ta sytuacja, ta inwestycja, ta decyzja, cokolwiek to jest tutaj, ona może nie zależeć od Was, a co więcej, może zależeć od swego rodzaju instytucji. Królowa Mieczy często pokazuje instytucje, często pokazuje urząd, sąd, jakąś taką, no po prostu instytucję, która ma decyzyjne zdanie w tej waszej sprawie. I to jest, wiecie, to jest trochę taka energia, jakbyście wy złożyli na przykład jakiś wniosek o coś, albo jakąś apelację, albo coś tam gdzieś tam w sądzie, czy właśnie w instytucji.
I są pewne procesy, które muszą się wydarzyć, jest ta biurokracja, oni muszą tam, nie wiem, sprawdzić te rzeczy, tak jakby to wszystko musi się zadziać, to nie zależy do końca od Was. I Wy tak naprawdę, głupi urząd, frustrujecie się, a może spróbuję to, a może ponaglę, wyślę 3 maile, jeszcze przypomnę im się, wiecie, i to tak naprawdę nie pomoże, to raz, to na pewno nie pomoże, może ich wkurzyć, ale Królowa Mieczy w pozycji prostej jest tak jakby, wiecie, jedyne, co tutaj jest tak naprawdę najbardziej frustrujące, to jest właśnie to czekanie. Bo gdyby ona jeszcze wyszła w pozycji odwróconej, to bym powiedziała, że może jakaś nieprzychylność instytucji sądowej, jakieś takie rzeczy. Natomiast w pozycji prostej ona po prostu jest, wiecie, Królowa Mieczy jest też bardzo rzetelna. Ona musi wszystko przeanalizować, wszystko przemyśleć, sprawdzić. To jest taka bardzo intelektualna, analityczna energia, mądra, która podejmie w końcu mądre decyzje, dobre decyzje, sprawiedliwe, ale potrzebuje czasu, potrzebuje sprawdzić, wiecie. A wy tutaj w tym odwróconym, bo on był odwrócony ten rycerz, przypominam, odwrócę go z powrotem. Baran jest strasznie niecierpliwy. I on tutaj po prostu wymachacie tą szabelką i próbujecie na tą królową mieczy wymusić może wręcz. Ja mam wrażenie, że w marcu baran, uważajcie na to, żeby nie próbować wymusić od kogoś, od kogo zależy coś, tego, co wy chcecie, od razu. Wiecie, to jest trochę tak jak dziecko, które na przykład zależy mu na tym, żeby coś dostać od mamy albo od rodziców i próbuje wymusić. A prawda jest taka, że to zależy od rodziców, czy ono to dostanie, czy nie. I jak będzie próbowało wymusić, to efekt często będzie odwrotny. Wiecie, o co chodzi, baranki, więc uważajcie na to w marcu. Nie próbujcie wymuszać i przyspieszać czegoś od kogoś, od kogo zależy ta decyzja. A tutaj ona ewidentnie od kogoś zależy. Od jakiejś instytucji, od jakiejś organizacji może. <clears throat> Lęki, obawy baranka. Lęki, obawy baranka, marzec 2022. No, odwrócony rycerz buław, czyli właśnie tutaj są takie obawy wojenki, po prostu wojenki. Wojenki z tą instytucją, z tą osobą, z tą personą tutaj, którą ta Królowa Mieczy reprezentuje, bo oczywiście to, tak jak powiedziałam, to może być instytucja, ale to też może być w konkrecie jakaś osoba, jakaś urzędniczka, jakaś szefowa, jakaś po prostu figura, od której coś zależy, na co wy czekacie, czekacie i wy, mam wrażenie, jesteście tacy, czy ona nie wie, że ja czekam? Tak jakby, wiecie, tu wypłoniecie po prostu, wypłoniecie w środku. I lęki, obawy myślę, że tutaj są głównie takie, że baran naprawdę boi się, że nie wytrzyma, że nie wytrzyma i wybuchnie. Odwrócony rycerz buław to jest po prostu, już wiecie, to jest furia, to jest po prostu rozwalę to, rozniosę to, rzucę mołotowem w ten sąd, wiecie, tak jakby to już jest po prostu To już jest granica. I ja myślę, że baran ma świadomość tego, że takie zachowanie nie pomoże, wręcz przeciwnie. I myślę, że to jest właśnie w lękach, obawach. W lękach, obawach jest właśnie ta taka wasza własna świadomość tej waszej takiej po prostu tego zapalnika, który nosicie, jakbyście byli taką po prostu chodzącą bombą zegarową, tykającą w marcu. I ja myślę, że baran jest tego świadomy, że wy jesteście po prostu bombą. I jest to w lękach, obawach, co w sumie jest uzasadnione. Postarajcie się naprawdę, postarajcie się wychillować w marcu, wyluzować, po prostu poczekać, po prostu cierpliwości. Co nowego wejdzie w życie baranka marzec 2022? Co w związku z tym wyzwaniem też? Kapłanka, moi drodzy, no tutaj jest ewidentnie pokazana no, lekcja pokory, lekcja cierpliwości, ale to Wam tak naprawdę da dla Was samych, dla Waszego wnętrza, dla Waszego własnego też takiego zasobu, który mówi właśnie o możliwościach wewnętrznych wytrzymania niepewności, wytrzymania cierpliwości, takiej wewnętrznej mądrości, że Wy nie musicie działać, robić tutaj szybko, jakby całe życie, tylko jesteście w stanie pooddychać, wziąć głęboki wdech, uspokoić się. I to tak naprawdę wytrzymanie tego napięcia da Wam ogromne zasoby wewnętrzne, emocjonalne, otworzy Wam możliwość spojrzenia na siebie jak na osobę, która dojrzewa, która kontroluje swoją furię, swoją chęć szybko przyspieszania, swoje takie instynkty, takie instynktowne działanie, bo w rycerzu, no mieczy też, ale w rycerzu buław to jest też takie działanie instynktowne, takiego choleryka, takiego bycia kąpanym w gorącej wodzie. I taki jest też baran, ale jesteście w stanie w marcu zobaczyć też sami siebie z zupełnie innej strony, ze strony osoby dojrzałej, osoby spokojnej. Kapłanka mówi o ogromnym spokoju, o harmonii wewnętrznej, o tym, że wy płoniecie w środku, ale jesteście w stanie stonizować to, wyciszyć to. Kapłanka jest żywiołem wody. Ona, nie mówię, że gasi ten ogień, ale właśnie uspokaja, ochładza, tonizuje. I Jest szansa dla barana, żeby na przykładzie tej sytuacji, w której jesteście, nie wiem w jakiej, no bo jakby jest dużo takich, że tak powiem, możliwości. Natomiast ta trudna do wytrzymania sytuacja, na maksa niecierpliwa, na maksa taka, wiecie, nie wytrzymam, cisnę tym w pizdu i po prostu, wiecie, to jest okazja do tego, żeby nauczyć się własnymi wewnętrznymi narzędziami tonizować to i radzić sobie z tym. I wiecie, nie potrzebować, nie wiem, Xanaxu, nie potrzebować piwka wieczorem, nie potrzebować się uspokajać, albo nawet nie potrzebować na kogoś wrzasnąć, bo to też pomaga. Jakby wyrzucić to z siebie, albo wiecie. Tak jakby baran ma naprawdę ogromną okazję do tego, żeby nauczyć się wprowadzać wewnętrzny spokój, taką wewnętrzną harmonię, takie, wiecie, powiedzenie sobie, dobra, poczekam, zaufam, że to przyjdzie, nie mam na to wpływu, nie będę wymuszać, nie będę przyspieszać. Wiecie, o co chodzi? Kapłanka to jest naprawdę wielka wewnętrzna mądrość, spokój i jakby kapłanka wie. Kapłanka wie, że zrobiła wszystko, co mogła. Zainwestowała. Kapłanka wie, że pewne rzeczy nie zależą od niej, koło fortuny. Pewne rzeczy po prostu są procesami wszechświata, świata, cokolwiek, ale my jako ludzie mamy wpływ na to, co robimy i na to, jak podchodzimy do całej sytuacji. Na pewne rzeczy nie mamy wpływu. Pewne rzeczy nie zależą od nas. Czasami zależą od Królowej Mieczy, czasami zależą od Rycerza Mieczy, czasami zależą od losu po prostu, od farta, koło fortuny. Natomiast jesteśmy w stanie, jako ludzie, wytrzymać po prostu, wytrzymać frustrację, wytrzymać niepewność, wytrzymać chęć, wiecie, rozwalenia czegoś i albo zrezygnowania, bo to też może mówić o tym, że baran zniechęca się, rezygnuje, skoro nie może wpłynąć na sytuację, zmienić tej sytuacji intelektualnie, jakby wymusić pewnych rzeczy, to rezygnuje, wycofuje się. Tak jakby tu jest też odwrócony rycerz buław też mówi w tył zwrot. Rycerz w odwrocie się jakby ewakuuje z tego pola, z tego miejsca. Wycofuje się, rezygnuje, bo nie wytrzymał tego napięcia, tej jakby zniecierpliwił się i rezygnuje. Ale nie warto rezygnować. Warto wytrzymać. Warto, wiecie, budować swoje wewnętrzne narzędzia i możliwości do tego, żeby wytrzymać w oczekiwaniu.
Co tam? Wpływy z otoczenia. Co z otoczenia? Jeszcze wyciągnę Wam co z otoczenia w marcu. O, dobra, wypadła, to weźmy. Ósemka kielichów jest z otoczenia i właśnie ósemka kielichów mówi o zmianie dotychczasowej drogi, zmianie dotychczasowego też sposobu myślenia, ale też sposobu działania, też sposobu przeżywania, bo jednak kielichy to są emocje, czyli przeżywanie, czyli dotychczasowa metoda przeżywania. Bo wiecie, tak jakby furia, wkurzanie się, niecierpliwość też jest swego rodzaju sposobem przeżywania, znoszenia frustracji. Jeżeli nie jesteście w stanie znieść frustracji, to na przykład się wycofujecie albo się wkurzacie, ale to tak naprawdę zamyka Wam pewne drzwi, zamyka Wam pewne wrota. Bo może jak będziecie się awanturować i może jak będziecie przyspieszać, to ta królowa mieczy zmieni swój wyrok na negatywny. I wasza cała inwestycja i wasze całe czekanie pójdzie na marne. Więc myślę, że ósemka kielichów mówi o też zmianie sposobu reagowania też. I to jest dla Was zupełnie nowy sposób. On jest niepewny, on jest napawający takim, wiecie, dyskomfortem. Bo jeżeli ktoś całe życie był cholerykiem i całe życie przyspieszał i walczył i potem się od tego odcinał i dobra, to już mi nie zależy, idę w swoją stronę, to było znane, a tutaj jest nieznany, nowy sposób. Tutaj są niepewności, lęki. Jak ja wytrzymam z tym, jak ja sobie z tym poradzę, nie wiem, wybuchnę od środka, wiecie. Myślę, że otoczenie może Wam ułatwiać tak naprawdę. Może Wam ułatwiać tą drogę. Mogą się w otoczeniu pojawić osoby, którym się to udało na przykład. Jacyś, nie wiem, znajomi, przyjaciele, bliscy ludzie, z którymi na przykład spróbujecie porozmawiać o tym, otworzyć się, powiedzieć: słuchaj, jest taka sytuacja, jestem w takiej sytuacji, jestem sfrustrowany, nie radzę sobie, zaraz wycofam ten wniosek, zrezygnuję z tego, bo trzeba czekać, bo ja nie wiem, bo to nie zależy ode mnie, bo już mnie to wkurza, bo coś tam, coś tam. I jeżeli to wyrazicie, powiecie i jakby spróbujecie, to okaże się, że na przykład są ludzie, którzy pomogą Wam przez to przejść, podzielą się swoim doświadczeniem, wesprą Was w jakiś sposób w tej drodze, która jest w sumie samotna, bo ósemka kielichów mówi o samotnej drodze. I w tą drogę tak naprawdę wyruszacie sami. I robicie to sami. I to wewnętrzne radzenie sobie z problemem jest procesem samotnym. Nikt za Was tego nie zrobi. Ale możecie wesprzeć się na tym, że ktoś już tego doświadczył, ktoś już sobie z tym poradził, da się to zrobić, jest to możliwe w taki i taki sposób. Ktoś może, wiecie, tak jakby To jest trochę taka energia, że tak jakby wiecie, dziecko uczące się chodzić, też ono samo musi się nauczyć chodzić. Ale może na przykład przebywać w otoczeniu dzieci, które już potrafią chodzić i to je, jakby obserwując to, widząc to, że one chodzą, myśli sobie, znaczy nie wiem, czy dziecko myśli, ale wiecie, tak jakby, albo na przykład, nie wiem, dziecko jeździ na rowerze, uczy się jeździć na rowerze, dobra, jest już starsze i myśli. I musi samo się tego nauczyć. To jest wewnętrzny proces, jakby samotny. Ono samo siądzie na ten rower i się nauczy. Natomiast może widzieć inne dzieci, które jeżdżą na rowerze i mają takie, w sensie to dziecko ma takie, okej, oni się nauczyli, więc ja też dam sobie z tym radę. I tutaj dokładnie tak jest. Baran może po prostu wesprzeć się na doświadczeniu innych ludzi, którzy zmienili swoje podejście, którzy zmienili swoją taką choleryczność. Oczywiście do pewnego stopnia, bo ja jakby nie wydaje mi się, żeby baran, zwłaszcza słoneczny baran, był w stanie całkowicie zmienić swoją choleryczność i się jej pozbyć. Natomiast wiecie, taki ognisty temperament jest super w momencie, w którym nie powoduje, że możemy coś stracić. Wiecie, o co chodzi? Przyspieszając i będąc takim wymuszającym i napastliwym, że możemy coś stracić. Dobrze, moi drodzy. Bilans miesiąca marca 2022 dla baranków. Pazik kielichów. Pazik kielichów w odwrocie. No nie jesteście już dzieckiem, baranki. Nie jesteście już dzieckiem. Dziecko nie umie wytrzymać ze swoimi emocjami. Dziecko się wkurza, dziecko tupie, dziecko pyta o drogę co 5 minut. Ale wy już jesteście dorośli. Wy już macie wewnętrzne narzędzia, wewnętrzną mądrość, zaradność do tego, żeby kontrolować swoje impulsy, kontrolować siebie, ale w taki pozytywny sposób kontrolować siebie oczywiście. Z korzyścią dla siebie, bo wiecie, tak naprawdę taka frustracja wewnętrzna i ten ogień wewnętrzny, jeżeli jest go za dużo i jeżeli doprowadza nas do takiej frustracji, to jest tylko ze szkodą tak naprawdę dla was, bo to wiecie, wrzodów się tylko nawabicie, więc bez sensu. A nie tylko, że się nawabicie wrzodów, a jeszcze po prostu wkurzycie decyzyjne osoby, od których coś zależy.
Więc reasumując, baranki, w marcu. Po pierwsze, cierpliwości, po drugie, nie przyspieszajcie spraw, które nie zależą od Was. Jest to dla Was super lekcja tego, żeby wzmocnić swoje wewnętrzne narzędzia, radzenia sobie z frustracją i z po prostu zalewającą chęcią wybuchnięcia albo rezygnacji i wycofania. Przeczytam Wam jeszcze sentencję z książki, którą mam. Mark Aureliusz Rozmyślania. Otóż, żeby było tak mądrze na koniec. Strzelam, otwieram na byle jakiej stronie i Wam przeczytam to, co macie usłyszeć, moi drodzy. Nie czci uznając za pożyteczne niczego, co zmusiłoby cię do złamania danego słowa, odrzucenia wstydu, żywienia nienawiści, podejrzliwości, złorzeczenia, obłudy czy pożądania tego wszystkiego, co wymaga skrycia się za ścianami i zasłonami. Ciekawe. No nic, moi drodzy, tak jakby to jest w ogóle też jakby totalna improwizacja, że to zrobiłam. W sensie wzięłam po prostu tą książkę i stwierdziłam, że to będzie ciekawe. Natomiast czy Wam się to przyda do czegoś, czy Wam się to nie przyda do niczego, tego nie wiem. Na pewno wytrzymywanie z własną frustracją się Wam przyda i to nie tylko w marcu, ale również w życiu <laughs> ogólnie. Także tak. Pozdrawiam Was serdecznie i miłego marca, moi drodzy.